Cześć, dzisiaj mam dla was bitwę dużego pociska na ISie trzecim. IS trzeci jest ósmym tierem sowieckim, który jest według mnie dość przyjaznym czołgiem dla niedoświadczonych kierowców, ponieważ na samym starcie jest dość dobry, ponieważ ma dobre działo, dobrą penetrację, dobry pancerz oraz wybacza błędy, można wyjechać na paru przeciwników i jest w stanie to wytrzymać, o ile nie celują w niego jakiś lepsi gracze, którzy po prostu znają weak pointy tego pojazdu. No i przede wszystkim, jeżeli mówimy o weak pointach tego pojazdu, to można powiedzieć o tej danej płycie. Tutaj szczególnie można strzelać w tą płytę, tutaj 90 jest w stanie przebić ten czołg w tym miejscu, nawet 107, KV5 oraz te właz. Tutaj jest pierwszy właz i drugi. Ogólnie, jeżeli podjedziemy KV5 do ISA 3, zawsze walimy w to miejsce, najłatwiej jest tam przebić bez żadnych naprawdę problemów. Jesteśmy w stanie to zrobić. No i tutaj jak widzimy duży pocisk, pierwszy strzał w ISA 3 ich w gąsienicę, niestety. No i tak, jeżeli mówimy o murowance w trybie bitwie spotkaniowa, możemy tutaj, trzeba dostosować się do drużyny przede wszystkim, bo tak, na tej mapie nie ma jednej taktyki, tutaj można zrobić naprawdę wiele. Ludzie zazwyczaj dzielą się tak, że TDK jadą w lasek na J1, ale też równie dobrze mogą pojechać w lasek na H8. Tymi TDK-ami jedziemy, mówimy o jedynce, tej stronie, która jedzie z dołu, jeżeli patrzymy na minimapę i także jak widzimy, jak gramy. Więc wydaje mi się, że Heavy powinny pojechać tutaj głównie na G1, G2 i starać się bronić kapa i starać się jeszcze wygrać tam pojedynek. Także heaviki mogą pojechać na prawą stronę i spróbować przeraszować do lasku, aby zniszczyć przeciwnikowi arterię, ale musi tak czy siak być arta osłona na kapie, aby nie skapowali właśnie nas zbyt szybko, żebyśmy mieli po prostu czas. Szczególnie tutaj się długo kapuje, ale jak wyjdzie parę czołgów, to nie jest wcale tak wolno, jakby się mogło wydawać. No i można łatwo zniszczyć wtedy przeciwnikowi artylerię. Artyleria nasza powinna uciekać od razu do lasku na K1. Tutaj jeżeli artyleria stoi na K4, to jest fail, bo jedzie sobie wesoło 90, czy 75, czy T52, cokolwiek, jakikolwiek scout i ta artyleria jest dead. Ona instant ginie, Lolek świeci ją stąd, na przykład z F5 i ona ginie automatycznie, błyskawicznie.
Dlatego nigdy artylerią nie stajemy na otwartej przestrzeni, tylko jedziemy w lasek na K1, J1, K2, ewentualnie właśnie tam za budynek. No i tak właśnie powinniśmy zrobić sobie. No i tutaj jak widzimy, duży pocisk ładnie tutaj paziuje czołgi na tej flance, ale już dwa czołgi tylko heaviki zostały tutaj, reszta jest na lewej flance. No i Lolek powinien tutaj przede wszystkim świecić czołgi przeciwnika, jeżeli idzie się z dołu, to Lolek może świecić raz dla heavików czy TD-ków, które snajpią sobie. Mediumy powinny jeździć sobie po środku, ogólnie gdzieś tutaj, na E3, świecić te czołgi, próbować jakoś się flankować, cokolwiek, ale lasek jest kiepskim wyborem, jeżeli jesteśmy mediumem, raczej nie proponowałbym tego, to jest samobójstwo, jechanie laskiem, heaviki nas tak spompują, że nie wyjedziemy nawet z tego lasu ostatecznie. No i tutaj wydaje mi się, tak to powinniśmy zrobić. TD-ki omówiłem, heaviki omówiłem, medy lekkie, to właśnie też tu powiedziałem. No to wszystko chyba już tak na początek według mnie, jak powinniśmy grać, omówiłem. IS trzeci ma bardzo potężne działo, najlepsze na tym tierze, jeżeli patrzymy na damage nie premiuma, zadaje 390 średnich uszkodzeń i ma aż 225 penetracji, tak jak widzimy na tym obrazku. Ta 122. To jest BL9, bo mam tutaj dwie 122, jedna ma lepszą penetrację, druga gorszą, BL9 ma tą lepszą, te 225 właśnie. I tutaj IS-6 ma to 25T i ono nie ma, on ma kiepską penetrację i dlatego ciężko mu przebić dużego pociska od przodu. No i tutaj Lew go przebił, ale to jest niedziwne, Lew ma super penetrację i 6 także akurat się zmieścił i przebił go, a to dlatego, że przycelował jakiś słabszy punkt, pewnie w ten dół, kurna nieszczęsny, który jest dość duży. No i tutaj z uwagi na to, że IS-6 go przebił od przodu, teraz musi uważać i dlatego on tutaj miał farta, bo no jednak co jak co, ale kurna ten IS-6 mógł go spokojnie zabić. Na szczęście odbił się od boku pod kątem ten i trzyma ten magiczny bok. On ma magiczny bok. Tutaj nie strzelajcie nigdy w tę górną płytę tego kurna to coś, bo tutaj mamy bardzo mało pancerza, ale kurna ono tak odbija, że to jest nieporozumienie. Walcie zawsze, starajcie się tutaj walić. Jak widzicie tę gąsienicę, to walicie na te kółka tutaj w to miejsce i tam wchodzi damage. Jeszcze jest szansa, że spadnie przeciwnikowi gąsienica, a jest dużo mniejszy pancerz przy tych gąsienicy niż tutaj wyżej, więc zawsze strzelajcie się tam, starajcie się tam strzelać, bo łatwo się wtedy odbić. No i szczególnie w tyłek warto strzelać, bo łatwo podpalić wtedy ISA 3. Przód wieży nie starajcie się strzelać, tylko tak jak mówiłem, podjedziecie do ISA 3 jakimś wysokim, ciężkim, to walicie w ten właz po tej stronie, czy też tutaj, cokolwiek, walicie w tą górną płytę wieży. I tył wieży także jest już dość słaby, a za to jest okrągła ta wieża i łatwo odbić ją pocisk jakikolwiek.
No i jeszcze bok wieży także jest, nie jest jakiś super opancerzony, ale lepiej strzelać <clears throat> w tyłek i tutaj w tę gąsienicę, nie ryzykować. No i tutaj Hummel, przycelowany pocisk i zdjął kolesia duży pocisk. No i tutaj Tiger już ma tylko 8 heków, nie wiem, ale dostrzegłem jedną zasadniczą różnicę. Ludzie chyba nie biorą na początku tych, nie biorą, nie biorą, nie biorą, nie biorą. Biorą bardzo dużo heków i biorą mało apeków. I według mnie pamiętajcie, żeby sobie rozmienić apeków na IS-ie 3 powinniśmy wziąć maksymalnie 2. Nie, albo nawet 1. Ja ich nawet nie używam, bo one są do dupy. Nawet jak dekapujesz bazę, to hekiem można trafić w ogóle w czołg i nie zadać uszkodzeń. Dlatego ja w ogóle heków nie używam praktycznie. No chyba że widzę wieżę Mausa, to wtedy można strzelić go tam za 30, za 40, ale to też jest mało, mało sensu w tym jest. Dlatego dla mnie, według mnie heków w ogóle powinniśmy usunąć sobie z czołgu, bo można kliknąć misklika i strzelić przeciwnika z heka niechcący. Także ja heki bym w ogóle odradził wam używania ich na czołgach. Praktycznie nie ma sensu. Tylko dekapowanie bazy. No i tutaj oczywiście pocisk wygrał bitwę z ogromną liczbą doświadczenia i kredytów. No i jeszcze 5 fragów sobie zrobił i snajpera. No i to tyle ode mnie. Dzięki za obejrzenie. Cześć.